Czas ruszyć w drogę i zobaczyć, jak dziś dotrzeć do mojego miasta. Sulechów, moje miasto, dziś w samym sercu województwa lubuskiego. W moich czasach trzeba było maszerować dniami, by tu dotrzeć. Teraz prowadzi tu nowoczesna droga S3, a po niej mkną wozy bez koni. A może wolicie podróż żelaznym smokiem? Tu krzyżują się trasy z różnych stron świata. Można do nas dotrzeć nowoczesną linią kolejową. Na podróżnych czeka dworzec, jedna z bram do Sulechowa. A cóż to za dziwne rydwany, dwukołowe, bez koni, a jednak pędzą jak wiatr. A więc tak to działa. Ale przyznać muszę, frajda większa niż galop po polach. Sprawdźcie sami, jak szlaki rowerowe prowadzą z Sulechowa ku innym cudom regionu. Już wkrótce pokażę wam jeden z nich. Jak widzicie, wszystkie drogi prowadzą do Sulechowa.